Mój drogi wodniku, witam Cię bardzo serdecznie na Tarot przy kawie, nazywam się Pio i zapraszam Cię na Twoje czytanie. Zobaczmy, co tutaj w trawie piszczeć będzie u Ciebie w tym najbliższym czasie. A u Ciebie jest bardzo ciekawie, ponieważ u Ciebie jest sielanka. U Ciebie jest sielanka, ale taka, która wychodzi z bólu i z cierpienia. Tak jakbyś tutaj wychodził albo wychodziła z miejsca, w którym niekoniecznie byłeś albo byłaś sobą i idziesz teraz w tym kierunku, gdzie poczujesz się bezpieczniej, stabilniej oraz poczujesz, że jesteś sobą. Tutaj zajeżdża troszkę taką kontrolą i narcystyczną energią, nie? Tutaj idziesz w kierunku, gdzie ty poczujesz się wyważony, wyważona, ale też poczujesz się, że możesz nareszcie żyć. Tak jakby to miejsce, w którym ty byłeś albo byłaś, to może być praca, ale to też może być związek bardzo mocno, nie? I to tak jakby tutaj wychodziło właśnie w takiej, z takiej energii, że czułeś albo czułaś tutaj nawet w brzuchu i tutaj w sercu, że boli ciebie to miejsce, ten, ta osoba, ta sytuacyjność i ty się po prostu od tego odłączasz. Nie? Tutaj widać u ciebie też pewnego rodzaju jakieś takie, um, albo ty chodzisz tutaj do psychologa, albo jakiejś osoby, która uczy tutaj life coachingu, bądź też jakieś hipnoterapię. Coś to jest takiego, że co ci ma dopomóc w tym, żeby wyważyć troszkę tę twoją um, wibrację, emocjonalność właśnie, nie? Pozbyć się troszkę stresu może też. Też widać u ciebie bardzo mocno takie ćwiczenia. Ćwiczenia, może to by, mogą być jakieś ćwiczenia oddechowe, medytacyjne, kontemplacyjne, bądź też właśnie ćwiczenia w ogóle fizyczne. I tak by to było mocno też w ogóle powiązane wszystko. Ja nie mówię teraz od razu, że jesteś jakimś tam profesjonalnym sportowcem, ale może to, to, to tak prowadzić troszkę w tym, w ten, w ten kierunek, nie? Albo możesz po prostu tutaj budować pewnego rodzaju profesjonalną taką markę, która jakby może pomóc innym ludziom właśnie w pozbyciu się pewnego rodzaju stresu. Bardzo ciekawa tutaj energia jest u Ciebie w ogóle kreacji, kreatywności, liderstwa, ale też nauczania ludzi poprzez swoje doświadczenia, ale też to, co Ty próbujesz tutaj wykreować. Bardzo, bardzo ładna energia. Jest też tu u Ciebie wyjazd, to może być wyjazd, jeżeli chodzi o jakieś, na jakąś wieś, bądź też poza miasto. Ogólnie tutaj widać u Ciebie naturę. Natura jest u Ciebie tutaj bardzo, bardzo ważna i to też dam nawet jako jeden z tych bonusów. Nie wiem, czy tu będzie jakieś zbieranie kwiatów, bądź też zbieranie miodu, bądź też zbieranie czegoś, żeby coś stworzyć, coś, co da ludziom możliwość odrodzenia się troszkę poprzez, poprzez jedzenie, bądź też to mogą być też jakieś takie świeczki, które dają jakiś bardzo ładny zapach. Bardzo, bardzo ciekawa tutaj energia wychodzi pod tym kątem. Jest też tutaj bardzo taka wnikliwa energia przemieszczania się, samolot, i to dam jeden z bonusów, czyli lecenia gdzieś i też zbierania jakiejś wiedzy, ale też Tu, ja już tak powiedziałem o tym, jakaś kontemplacja, ale też sen. Sen jest tutaj u Ciebie bardzo ważny i takie wyważenie się i takie pozbycie się, że jak się budzę rano, to czuję, że o Jezus, co się znowu stało, znowu muszę się budzić, nie? E, Mówię, tutaj wychodzi o to, tak jakby tutaj wychodziło, że Ty byłeś albo byłaś w jakichś takich ciemnych albo czarnych miejscach, że tak powiem, ale e, zaczynasz z tego nareszcie wychodzić, to jest piękne i widać też, że można by zbudować pewnego rodzaju markę wokół tego, co się Tobie przytrafiło albo przytrafiało, nie? I tutaj widać, że tak byś Ty mógł albo mogła dopomóc bardzo wielu um, osobom, um, ale też to jest bardzo ciekawe, bo to nie widać tylko pomocy osobom, ale też zwierzętom albo naturze um, ze swoich, swoich doświadczeń. Um, inna taka energia, która też tutaj wychodzi, to jest coś związanego z, z lekarzem, ale też z tutaj z mózgiem, jeżeli chodzi o korę mózgową i też jeżeli chodzi tutaj o, o górną część tutaj klatki piersiowej, ramiona. Tak by tutaj było bardzo ważne, żebyś zadbał albo zadbała o te, o te właśnie tutaj części, nie? Też widać tutaj taką troszkę blokadę mówienia. Ty widać, że ty mówisz, ty próbujesz gestykulować, ale twoja informacja tak jakby nie dochodziła do pewnego, albo dochodziła tylko do pewnego momentu, ale niekoniecznie wracała z powrotem. Czyli jest taka pewnego rodzaju niemoc w ukazywaniu siebie. I to, to jest coś, co tutaj będzie trzeba tutaj rozwinąć. To, to staram się tutaj powiedzieć. Także tu mogą być jakieś kursy albo szkolenia pod kątem wymowy, pod kątem mówienia, pod kątem pokazywania, jak ja bardzo e, kocham e, mówić i pokazywać i ukazywać siebie, nie? Od serca, od emocji, od radości, nie? Tego, kim jestem. Em, Taki life coaching, bardzo, bardzo, bardzo ciekawa, mówię, u Ciebie jest bardzo ciekawa energia w ogóle e, takiej obfitości wychodzącej z Twojej wiedzy i Twojego prezencji po prostu. Bardzo mi się to podoba. Aha, i coś jest bardzo związanego z taką, z ósemką, bądź też yin, e, yin yang, bądź też infinity, e, nie, nieskończoności. E, z tymi trzema rzeczami tutaj coś będzie takiego bardzo mocno związanego. E, ale tak. Aha, ilu-, iluzjonizm, albo bycie iluzjonistą, magia, coś takiego tutaj wychodzi. I, i może to jest jakaś nauka pod tym kątem nawet. Wow. Ale tak, mój drogi, moja droga, jeżeli to czytanie z Tobą rezonowało, prosimy tutaj o komentarz, daj mi znać w komentarzu, jak mi poszło, ale jak się Tobie podobało. Jeżeli jesteś zainteresowany, bądź zainteresowana prywatnymi konsultacjami, są one jak najbardziej możliwe. Zapraszam bardzo serdecznie na priwa, udzielę wtedy informacji, kiedy możemy się spotkać, o której godzinie i w jakiej formie. Dziękuję Tobie bardzo serdecznie i do zobaczenia. Pa.